Zwierzęta potrafią być niezwykle zabawne i urocze, jak te. Jednak niestety nie zawsze tak jest, ponieważ czasami nieoczekiwanie zwracają się przeciwko swoim właścicielom. Dziś chcemy przedstawić dziewięć ekstremalnych przypadków, w których tak się stało. Zostań z nami, aby dowiedzieć się więcej na Warto Wiedzieć. Zaczynamy od historii, która dowodzi, że dzikie zwierzęta pozostają dzikie bez względu na to, jak bardzo starasz się je oswoić. Na początku dwudziestego pierwszego wieku południowoafrykański rolnik Marius Els w dość niecodzienny sposób stał się właścicielem nietypowego pupila. Powódź wyrzuciła na jego posesję małego hipopotama, który został oddzielony od matki i był całkowicie bezradny. Rolnik z troską się nim zaopiekował. Pod jego opieką zwierzę, nazwane Humphrey, rosło i żyło jak wierny pies na farmie. Nawet gdy osiągnęło imponującą wagę jeden przecinek dwa tony, wciąż uwielbiało bawić się z Mariusem, a obaj wydawali się szczęśliwi. Przyjaciele wielokrotnie ostrzegali rolnika, że hipopotamy są jednymi z najbardziej niebezpiecznych zwierząt, ale Marius upierał się, że Humphrey nigdy go nie skrzywdzi i kocha go jak ojca. Niestety, po pięciu latach pokojowego współistnienia hipopotam nagle zaatakował swojego właściciela, gdy obaj pływali w jeziorze. Czterdziestoletni Marius został znaleziony martwy. Kontynuujemy historią zwierzęcia, które również nie jest typowym pupilem domowym, ale mimo to znajduje się w tysiącach domów na całym świecie. Wąż. Oczywiście wiadomo, że niektóre gatunki są wyjątkowo niebezpieczne dla ludzi. Niemniej jednak hodowcy węży twierdzą, że wystarczy ostrożność i odpowiednia wiedza, aby uniknąć zagrożenia. Tak było w przypadku dwudziestosiedmioletniego Eliota Sensemena z Pensylwanii w U S A. Młody mężczyzna nie tylko zajmował się wężami od dziecka, ale przez sześć lat ratował zaniedbane i maltretowane gady, rehabilitując je w swoim domu. Pewnego dnia, gdy przygotowywał się do karmienia niedożywionego boa dusiciela, zwierzę nagle owinęło się wokół jego szyi i zaczęło dusić. Elliot zdołał zadzwonić pod numer alarmowy, ale nie był w stanie się uwolnić. Kiedy na miejsce przybyła policja, dwudziestosiedmiolatek leżał na ziemi, a wąż wciąż go dusił. Mimo że funkcjonariusze natychmiast zastrzelili gada i uwolnili mężczyznę, Elliot zmarł kilka dni później w szpitalu w wyniku uszkodzenia mózgu spowodowanego brakiem tlenu. Teraz dochodzimy do najbardziej klasycznego zwierzaka, najlepszego przyjaciela człowieka, czyli psa. Oczywiście nawet dobrze wychowany pupil może czasem zaatakować swojego właściciela.
Jednak to, co wydarzyło się kilka miesięcy temu w San Diego w Kalifornii, było wyjątkowo brutalne. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mężczyzna spacerował po parku ze swoimi trzema pitbullami, gdy nagle psy rzuciły się na niego bez ostrzeżenia. Mimo interwencji licznych przechodniów, którzy próbowali odciągnąć zwierzęta, psy nie chciały go puścić. Dopiero gdy policja użyła paralizatora, przestały gryźć i uciekły. Jeden z pitbulli oddalił się spokojnie na pobliskie podwórko, jakby nic się nie stało. Zwierzęta zostały później schwytane i uśpione. Nie udało się ustalić, co sprowokowało atak. Niestety, właściciel psów zmarł w szpitalu z powodu ciężkich obrażeń. Kontynuujemy temat niespodziewanych ataków, tym razem ze strony konia. Każdy właściciel tych zwierząt wie, że koń może kopnąć lub ugryźć, dlatego zachowuje ostrożność. Jednak to, co spotkało pewnego mężczyznę kilka lat temu, było zupełnie nieoczekiwane. Mężczyzna wyprowadzał konia na własnym podwórku. Zwierzę nagle rzuciło się na niego z zaskakującą agresją. Chwyciło właściciela zębami, przewróciło go na ziemię i przytrzymało. Na szczęście mężczyzna wyszedł z tego bez szwanku. Czasami zwierzęta atakują w najmniej spodziewanych okolicznościach, nawet wtedy, gdy wydają się zupełnie nieszkodliwe. Amerykański kierowca ciężarówki Benny Hines może nie miał tradycyjnego zwierzaka, ale regularnie dokarmiał ptaki w swoim sąsiedztwie. Dzikie ptaki przyzwyczajone do ludzkiej obecności zazwyczaj nie stanowią zagrożenia. Jednak gdy Benny wrócił pewnego dnia do domu, został zaatakowany przez całe stado. Ptaki dosłownie spadły na niego niczym w scenie z horroru Hitchcocka. Gdy jeden z nich uderzył go w głowę, mężczyzna stracił równowagę i upadł. W wyniku ataku doznał lekkich obrażeń oraz stracił ząb. Podczas gdy zwierzęta takie jak psy i koty mogą wieść naprawdę dobre życie jako domowi pupile, istnieją gatunki, które nie są w stanie funkcjonować w niewoli i powinny zostać na wolności. Doskonałym przykładem są orki, które w zamkniętych zbiornikach cierpią na silny stres. Dlatego było tylko kwestią czasu, aż, aż Tilikum, ważąca prawie pięć i pół tony orka, oszaleje w SeaWorld w Orlando na Florydzie. W dwa tysiące dziesiątym roku zwierzę, które przebywało w niewoli od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, nagle chwyciło swoją opiekunkę i zaczęło nią obracać podczas pokazu. Następnie Wciągnęło doświadczoną trenerkę pod wodę i przetrzymało ją tam tak długo, aż utonęła. Szczególnie tragiczne w tej historii jest to, że SeaWorld nie tylko próbowało bagatelizować sprawę, ale także ignorowało wcześniejsze incydenty. Tilikum zabił już pracownika parku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku i był podejrzewany o śmierć gościa znalezionego w jego zbiorniku pewnego ranka w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Mimo tych tragicznych wydarzeń park nadal trzymał zwierzę w niewoli i wykorzystywał je w pokazach przez około rok po trzecim śmiertelnym ataku. Kontynuujemy o wiele mniej tragiczny, lecz zdecydowanie bardziej dziwaczny przypadek zwierzęcia, które zwróciło się przeciwko swojemu właścicielowi. Ten kot o imieniu Austin, którego widzisz na zdjęciu, przez wiele lat mieszkał ze swoim panem w Korei Południowej. Jednak pewnego dnia zaczął zachowywać się agresywnie. Głośno miauczał, drapał i gryzł mężczyznę przy każdej okazji. Co dziwniejsze, Austin atakował wyłącznie swojego właściciela, podczas gdy reszta rodziny mogła go głaskać bez obaw. Dzieci domowników nadal mogły bawić się z kotem, ale gdy jego właściciel próbował go dotknąć, natychmiast kończyło się to ugryzieniem. Mężczyzna był tak zaskoczony nagłą zmianą w zachowaniu swojego pupila, że wezwał eksperta. Okazało się, że Austin poczuł się zdradzony i dlatego stał się wrogo nastawiony wobec swojego opiekuna. Powód? Jeden z synów mężczyzny, który wiele lat temu opuścił dom, nagle do niego wrócił. Kot był zazdrosny o uwagę, jaką właściciel zaczął poświęcać nowemu domownikowi i uznał go za rywala. Z jego perspektywy szef rodziny miał teraz nowe, małe dziecko, co w oczach zazdrosnego kota było niewybaczalnym przewinieniem. Wszyscy wiedzą, że tygrysy to drapieżniki i mogą być niezwykle niebezpieczne. Mimo to wciąż są ludzie, którzy nie tylko trzymają je jako zwierzęta domowe, ale także upierają się, że ich wielkie koty nigdy ich nie skrzywdzą. Zwłaszcza jeśli wychowywali je od najmłodszych lat. Kanadyjczyk Norman Bułalka nie był wyjątkiem. sześćdziesięciosześciolatek nie tylko kochał swoje zwierzęta, ale miał również dekady doświadczenia w wychowywaniu tygrysów i pełnił funkcję prezesa Kanadyjskiego Stowarzyszenia Właścicieli Zwierząt Egzotycznych. Jednak w dwa tysiące dziesiątym roku, gdy karmił jednego ze swoich podopiecznych, trzystutrzydziestokilogramowy drapieżnik niespodziewanie go zaatakował, odbierając mu życie.
Pozostając przy temacie tygrysów, zakończmy najsłynniejszym tragicznym incydentem z ich udziałem. Atakiem na Roya, jednego z członków światowej sławy duetu magików Siegfried and Roy. Przez lata obaj iluzjoniści wystąpili w ponad piętnastu tysięcy pokazach, zachwycając miliony widzów na żywo swoimi występami z tygrysami i lwami. Jednak jedno drobne potknięcie Roya okazało się jego zgubą. Podczas pokazu magik próbował nakłonić jednego ze swoich tygrysów do siadania, ale zwierzę odmówiło posłuszeństwa. Roy kilkakrotnie klepnął je lekko po ciele, co miało je uspokoić, lecz w tym samym momencie stracił równowagę i się zachwiał. Tygrys zareagował instynktownie, rzucił się na niego i chwycił go za szyję, zaciskając szczęki tak mocno, że Roy nigdy nie odzyskał pełnej sprawności. Resztę życia spędził na wózku inwalidzkim, sparaliżowany po jednej stronie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem, tutaj, na Warto Wiedzieć.